Cześć, hej, witajcie, z tej strony ja, Odine. Jesteśmy w Hearthstone w Lidze Odkrywców.
Górną część kostura ma kamienny olbrzym Archaedas, a nie odda jej bez walki.
Tak jak słyszeliście, jakiś tam olbrzym ma coś tam i nie odda bez walki. Więc musimy zawalczyć z tym olbrzymem o górną część kostura. Um, to jest ostatnia już walka. Ten kamienny olbrzym ma drugą część, ale chyba nie chce jej oddać. Moc specjalna, przyzwij posąg zero na dwa dla obu graczy. Czyli to, to taka zapchaj dziura? Dobra. Co dostaniemy? Małpę! I poszukiw... poszukiwaczkę relikwiarza. O, właśnie, teraz też jest nowy bohater w Hearthstone'ie. Trzeba wbić dwudziesty poziom w WoWie, można nawet na starterze i się go dostaje, więc będę musiał wbić ten poziom. A być może nawet i nagram z tego filmik. E, tak więc musimy wybierać talię, więc widzimy się, jak już wybiorę. Wybrałem Paladyna, zobaczymy. Ostatnio się udało Paladynem, więc może i tym razem. To jest chyba taka... Sam tworzyłem tą talię, totalnie. E, po prostu wrzucałem to, co było pod ręką. Według mnie jest całkiem okej ona.
Kontra Archaedas!
Archaedas.
Kto naraża się na gniew Stwórców?
Ja nie, ja nie. O kurde, takie słabe karty na początek. Ta też. Dobra, spróbujmy. Może coś wypadnie dobrego. Oby nic gorszego. Dwa, dwa i cztery. No lepiej, lepiej. Co to daje? A ten posąg. A on ma za jeden, tą moc. Fajnie ma.
Sługa przedwiecznych tytanów! Ależ historię mógłby nam opowiedzieć.
A to sobie pogadaj z nim. A może on nie ma takiego głosu jak ten?
Gdyby tylko były zajęty wdeptywaniem się w ziemię.
Jak Bender, ale podobny. A ja wiem, co on będzie robił. Ten koleś pewnie będzie sobie im dawał potem ataku. Będzie dawał nagle pięćset ataku. Tak myślę, tak.
Gotowe.
No kurde, byłoby nieciekawie w sumie. A my będziemy tkwić z takimi pustymi. Tk, tkwić.
Ziemio,
No i skąd ja to wiedziałem?
przebudźcie się!
Jeszcze prowokacje, no nie? Co za koleś, co za typ. Faleta dać. Jedna prowokacja down. No nie, on przyzwa kolejne. Ale nie mam takich mocy. Nas- ewentualnie stworzę sobie do następnej walki. O kurde. Talię, gdzie będą właśnie te moce. Prowokacja całkiem okej.
Dingo!
Albo mogę mu pójść w face. Albo zabić tego, ale to nie, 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 nie. Bo to w sumie jak zabiję tego, to będzie zero na dwa tamten. Plus oczywiście będzie mógł wzrosnąć, ale dobra, pójdźmy face.
Gotowe.
No, pff, co ja mam z nimi robić? Aha. W taki sposób mam się ich pozbyć. Ja. Ja wolę. No, to się w sumie może przydać potem. O. Rzucamy tego i rzucamy tego.
Nie zadzieraj!
Tą bardziej. O, ten jest łatwy do zbicia, ale czy ja chcę poświęcić? A ile on ma? O! Ile on ma normalnie? dwa na jeden. Dobra, tego się pozbądźmy, bo to może nam sprawiać kłopoty. I pójdźmy face drugim. Tego się pozbędziemy najwyżej tym. Chyba że on nas zaatakuje. O, jakiś sekret. Któremu? Dobra, ten, ten, ten. I ja? Dobrze, pomyślał tym razem. Co ona robi?
Wielkie plany!
Otrzymuje... No i nie przeczytałem. Otrzymuje... Plus cztery, jeśli kontrolujesz sześciu stronników. Papa! Nic nie otrzymasz, mimo że to i tak wiem. Eee, konsekracja teraz. Nie, o, ten się może przydać. O, o nie, on ją skopiuje? A, dobra, było. Lepsze to niż jakby miał go skopiować. Chociaż też zapomniałem w ogóle o tym sekrecie. Secret Service. Dobra, pozbądźmy się go. I lecimy face. Myślę, że teraz już powoli mogę powiedzieć, że kontrolujemy, ale... Tak wiecie, no już teraz nie. No już teraz zdecydowanie nie. Dwa. I to by było... Plus cztery, to by było sześć. Ale nie, nie, nie mogę obydwóch rzucić. Cztery, pięć, sześć, siedem. Bym musiał dwóch poświęcić, żeby pozbyć się jednego lamusa. No ale nic innego nie mam do wyboru. Rzucę jeszcze tego. Nie miałem nic innego do zrobienia, nie mogłem, znaczy. Rozumiecie? Teraz on sobie rzuci jakiegoś buffa na nich. Buffa, buffa. Albo i nie. O! O, mogę zniszczyć mu go. Mugola. Od razu zaczynamy od tego, bo to jest dla mnie najlepsze. No średnio. Tego niszczymy.
Im mniej będzie miał tych kolesi, tym lepiej dla mnie. A póki co oni mi nic nie zadają. Jeszcze kolejnego przyzwie, ale to jest zawsze jeden mniej. No, widzicie? Plus trzy do ataku będzie miał tylko jeden atak, to by miało dwóch.
Mam plany.
No, jeszcze trafił w tego frajera.
Wielkie plany! <laughs>
<laughs> Dobra. Muszę przemyśleć, bo ja tutaj... Tu mam sześciu. A ja nadal nie wiem, ile mogę mieć na ich na stole, nie? Dobra, zaryzykuję. A to jednego tylko mi. Raz. Nie, nie zmieści się. Nie! Czyli już wiem, że mogę mieć siedmiu. Ale zlamiłem, ale to i tak mo- mało mogłem zrobić. Mogłem się pozbyć tego tylko. W następnej rundzie pozbędziemy się. A nie, nie pozbędziemy się. Musiałby im jakiegoś bo- buffa dać. Eee, aha, zabrał mi go. No dzięki.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
To bez różnicy. Dobra, dajmy mu. No, idziemy face. Już teraz możemy. Szkoda, że się nie możemy pozbyć tego. On by mógł się pozbyć za nas. Fajnie by było. Czemu dał mi? Daj stronnikowi plus dwa do ataku w tej turze. Aha. Nie, nie wiem w sumie nadal po co, ale dobra. Ta, zaatakowałem swojego, żeby się pozbyć. Rzucimy sobie kolejnego takiego. I tego też się pozbędziemy ze stołu, żeby miejsce zrobić. I tego też. To sobie rzucimy. I ja bym poszedł face.
Do ataku!
Wszystko. Wszystko face, wszystko face. Face is the place.
No dobra, siedem zada. pięć. Co ja gadam siedem? Skąd ja to wytrzasnąłem? O, wziął se tego. <laughs> No dobra, koleś, to już po tobie. Przykro mi.
Nie mogę tego zrobić.
I'm sorry. Mogę się nawet pobawić i zrobić tak. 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 I tak, koniec! Mamy kolejną część kostura, górną tym razem. Czyli paladyn znów się sprawdził.
Część jest nasza. Brakuje już tylko jednej.
Tylko jednej brakuje, więc myślę, że jak uzbieram golda, to lecimy, albo kupię po prostu za pieniądze. Za dwadzieścia złotych sobie przygodę. Zobaczymy. Tak już też robiłem. Prowokacja, agresywny małpiszon i poszukiwacza, poszukiwaczka relikwiarza. E, tak. To dam, skończyliśmy i dostaniemy nagrodę. Czyli jest Bran Miedziobrody odblokowany i jakaś karta. Podbito Uldaman, wydobyte zło, wydobyte zło odblokowane i odblokowano wyzwania klasowe, które też sobie będziemy musieli rozegrać.
Mają drugą część. Mój plan wkrótce zostanie zrealizowany.
Jak widzicie, mamy drugą część, jeszcze jedna tutaj jest, gdzie czeka na nas e, Sir Płetwin. I jeszcze jedna jest, gdzie jest arcyzłodziej Rafam. A w ogóle nie widziałem, żeby ktoś go grał. O, tu są dwie legendy za ostatni. O kurde, to muszę, muszę zainwestować. Więc, kurde. Ostatnio mogę wam jeszcze pokazać coś. Trafiłem w końcu legendę. W końcu trafiłem legendę. Legendarna. I mam Ragnarosa! Władcę Ognia trafiłem wczoraj, około pierwszej, po porażce Juventusu w Lidze Mistrzów. No więc tak, trafiłem Ragnarosa i dzisiaj mamy nową jeszcze kartę Brana. Więc w sumie mam póki co <laughs> pięć legend, więc powoli coś tam buduje się, powolutku do przodu. No a ja się z wami żegnam. Dziękuję za, za to, że oglądaliście. Widzimy się w wyzwaniach klasowych i do zobaczenia. W wyzwaniach klasowych też dostajemy karty, więc see you soon. Cześć.